Youtubera. O.
Aha, spoko. Siemano wszystkim, ja jestem TheSaufcio i dzisiaj będzie klepa. Tak, będzie klepa, będziemy się klepać. Ale to zaraz. Dobra, to co, idziemy na tą klepę? To ubieramy sety i idziemy, nie?
Dobra, chodź, szukamy friksów.
Nie.
No.
Ja będę bez EQ.
Jak to bez eku? No bez jaj, no ubieraj seta, przecież się nie zdadamy.
Nie. Masz złoto.
Ile mi dajesz złota? Ile ci dał tego złota?
16.
I to daj mi!
To weź tę połowę.
Dobra.
O, mam 40 level, lol.
Chcesz zenchantować sobie coś?
No, a jest enchant gdzieś?
Tak, tam na górze jest.
Nie ma. <laughs>
Żartuję. Ej, no to nagramy ten filmik.
Nie no, dobra. Ej, dobra!
Klata i tego. Klata i nogawice.
Nie, jestem na razie bez EQ.
No to tylko z mieczem, co? Ale diaksowym, to ma być tak epicko. Ja też rozbiorę seta, żeby nie było, okej?
Ej, dobra, ten diaksowy mieczyk mogę ci dać, więc nie próbuj mnie dednąć.
A ja nie chcę. No dobra, no to daj. A ja nie chcę cię zdadać, ale dobra.
I nie dedajcie mnie.
No spoko.
Bo wiem, że jak założę EQ, to chcecie mnie dednąć, bo chcesz mieć mieczyk od 5.
<laughs> Nie.
Nie dajcie.
Dobra, okej. Nie dodamy.
Jak będę...
Dobra.
Raz, dwa, trzy do obsa. Już powiedziałam do obsa.
Stop.
Ej, Maxton.
5, 2.
Co? Jeszcze raz, czekaj.
O kurde, lawa, fuck. Sorry.
Ja pierdzie.
No to dawaj, no to jak tutaj masz setkoma, dobra?
To dobra.
Tam nie ma pistona.
No ej, to co? Ej, ale ty po kolegów pójdziesz?
Sorry. Co?
Po kolegów pójdziesz?
No, jak mnie dedniecie?
No to dawaj.
A grubych masz tych kolegów? Jakie mają sety?
No.
Mają sety 6-5?
Nie, oglądałem ostatnio filmik i dziecko, jakieś dziecko mówiło, że ma mieczyk 6-2.
Wiem, też to oglądam, jestem oszustem, nie?
Ten z Pawku czy jakoś tak, nie?
Dobra. No, spam. Siemano wszystkim, ja jestem TheSaufcio. Godzina później. I dzisiaj będziemy się klepać!
Klepać.
Wiedziałem, spoko, już idę na homa.
Co idź. Ej, daj mi jego spodnie.
Masz, to nie były Pro 4.
Spodnie są prot 1, Boże.
Ej, serio, on serio idzie na homa, nie? Ja się boję, on zdeda.
Ja się boję też.
MSG, czekaj.
Czekaj, idzie po grubych kolegów. <laughs>
Ej, Maxton, ile masz diaksów na tego, na świnie?
To tak.
Na krowy.
A, B, K, Ej, H, N, K, O, R, D, Y.
Ja mam chyba 6 razem. Dobra, to było na tyle. Jest to pierwszy odcinek, jestem oszustem.
Odcinek jest.
Spoko. Już.
Pozdrów YouTube tutaj, polski troller. Pozdrowisz?
Nie. <laughs>
Oj, szkoda. Dobra, no to było na tyle.
Szkoda właśnie, szkoda.
Skoro macie już...
Trzymajcie się, ze mną był dzisiaj elegant.
Ej, to skoro macie już moje spodnie i nie nagrywacie naprawdę, to już mnie nie dać?
Dobra, no to zamknij mordę!
No, to <laughs> było na tyle.
No dobra, siema, siema widzowie.
Trzymajcie się, cześć.
To było